Nissan Polody, dwie porażki z rzędu, dobrze mówię? Ale, zawsze jest jakieś ale, tak? <laughs> Walczyliście do końca i to się chyba wam jakoś skalkulowało. Przegraliście z BHU 2-3, ale w konsekwencji jakby w tym dwumeczu, bo pierwszy mecz wygraliście 5-3, teraz 3-2, więc jakbyście grali w pucharach, to bylibyście lepsi.
No myślę, że ta bramka bardzo ważna, no ale trzeba oddać, że dzisiaj drużyna BHU była u nas lepsza. Cieszę się, że nie zwątpiliśmy w trakcie meczu i nie padły kolejne bramki po kontrach, bo to by mogło już jakby nas pogrzebać, a nadal mimo tych dwóch porażek nie musimy się na nikogo oglądać i przy komplecie zwycięstw do końca to my będziemy mistrzem. Także bardzo się cieszę. No, ciężko powiedzieć, że tak w 100%, bo po przegranym meczu nigdy nie będę zadowolony, ale dobrze, że skończyło się to tak, a nie wyższą porażką. Trzeba oddać, że drużyna BHU no to są zawodnicy, którzy po prostu przewyższają nas potencjałem.
Potrafią to, co potrafią.
My tu niektórzy z naszej drużyny to jesteśmy podwórkowe chłopaki, które tu sobie grały pod blokiem, a u nich pewnie wielu grało w reprezentacji Polski futsalu, także nie ma co porównywać. W pierwszym meczu ich udało nam się złapać na mokrej murawie przy ulewnym deszczu, na pewno im to utrudniało grę, a dzisiaj było zupełnie inaczej, było to widać na boisku. Mimo wszystko nie wykorzystaliśmy kilku dogodnych sytuacji, ale no, myślę, że sprawiedliwie BHU z nami wygrało. Cieszę się, że tą jedną bramką i że jesteśmy w grze, nie załamujemy się, mamy do rozegrania 4 mecze, mam nadzieję, że wszystkie wygramy i zostaniemy mistrzem.
Jest problem, bo Piec też z nimi przegrał, też miał kłopot z rozmontowaniem tego ich takiego, no i schematycznego, ale pewnego ustawienia futsalowego, z którym jest bardzo duży kłopot.
No, trzeba przyznać, że no my wygraliśmy z nimi, tak jak już wspomniałem, przy bardzo dużej ulewie. I ta piłka odmawiała posłuszeństwa, nie chodziła tak jak na hali od nogi do nogi i wykorzystaliśmy to, a drugi mecz, który przegrał BHU, no to kiedy wstawiło się w zupełnie innym składzie, no w ogóle nie ma czego porównywać, przegrali z Ekowitalem, gdzie to było chyba jedno z dwóch zwycięstw w zasadniczej rundzie Ekowitalu i <laughs> z drużyną, która do końca będzie na pewno walczyła o mistrza. Także widać, że to były wpadki i wiedzieliśmy, że to będzie bardzo duży rywal w walce o mistrzostwo. No poprzedni mecz z Piecem, no nie będę już wracał do tych sytuacji z sędziami, myślę, że nie ma sensu, wszystko zostało powiedziane i każdemu zdarzają się błędy, ja to rozumiem i trochę zupełnie o co innego tam chodziło. Myślę, że dzisiaj było, można tak powiedzieć, myślę, że dzisiaj było widać, że lepiej sprawdza się sytuacja, kiedy jest jeden sędzia, jednak nie ma wtedy tego, że on widział lepiej i oboje nie gwiżdżą, a tak naprawdę no nie ma, nie chcę wracać.
Czyli mecz z podtekstami, tak? Było, minęło.
Powiedzmy, że Piec był lepszy w tym meczu, zagrał też bardzo dobrze w obronie, ciężko nam było strzelić bramkę, nie mogliśmy sforsować ich obrony, wyprowadzali groźne kontry. Piec to jest bardzo doświadczona, bardzo mocna drużyna, mam nadzieję, że pokażemy im w rewanżu, że my jednak jesteśmy lepsi.
I to może być mecz decydujący, taki, który no, musicie wygrać wszystko i zależycie od siebie, na razie.
Myślę, że po tym poniedziałkowym meczu, niezależnie od tego, jak będzie się toczyła rywalizacja, nawet gdybyśmy stracili szansę na mistrzostwo, to i tak będzie nam bardzo zależało, żeby w tym bezpośrednim meczu z Piecem wygrać i pokazać, że to my jesteśmy lepsi w tym sezonie. Zobaczymy, jak to się ułoży, życzę im powodzenia.
Cieszę się, że jest taki ciekawy sezon. Myślę, że najmniej cieszą się auta, <laughs> które trochę
Dostałeś srogie lanie od niejakiego Nissana Polony, 11-0 chyba, tak?
11-1, no to chciałbym pozdrowić przy okazji Bartka Lafera, jak zawsze on z nas lubił się podśmiechiwać.
1. No on strzelił tego <laughs> gola jedynego.
<laughs> Strzelił, strzelił, ale w momencie, kiedy wygraliśmy jednego mniej po żółtej kartce, <laughs> swoje zrobił, a no myślę, że no widać, że odszedł Mateusz Klichowicz, który gra w rezerwach Lecha i brakuje tego żądła z przodu, ale życzę im jak najlepiej, mam nadzieję, że namieszają i zabiorą jeszcze punkty pozostałym dwóm drużynom, które walczą o mistrzostwo.
Swoje zrobił.